Witam Was w moim kolejnym poradniku, jak ustawić frapsa. A fraps jest ogólnie do nagrywania filmów, jakby kto nie wiedział. Dobra, więc zaczynajmy. Ja mam wersję 3.4.0. Doradzam Wam ustawić monitor. To będziecie mogli też na monitorze, tak jak ja teraz. Przejdźmy do FPS-ów. Tak, to wszystko zostawiacie. Przejdźmy do FPS-ów. A, jeszcze powiem, że mam z 2011 roku frapsa. Przejdźmy do FPS-ów. Tak. No i wybieracie sobie dysk, który chcecie zapisywać. I tu tak to wszystko zostawiacie, jakie jest. I tutaj tak, to wszystko zostawiacie, jakie jest. I nie przestawiacie tylko 60 sekund, bo to wam coś tam zmieni. Tutaj sobie w F9 możecie sobie ustawić, który będziecie włączać i wyłączać. Ja sobie ustawię na tak jak było F9. Dysk D to musi być. Znaczy nie musi być, no możecie sobie jaki tam chcecie dysk. Doradzam wam 30 FPS-ów, ponieważ 60 to będzie za dużo i będziecie mieli na przykład 8 minutowy zrobicie, będziecie mieli 13 giga, no to jest przesada mała. No i jeszcze szybko powiem, stereo to jest dla jednego gracza, a multichannel to jest dla wielu graczy, że będą mówić. No dobra, ja będę powoli kończył z tą moją wypowiedzią, z treścią. Dobra, to do zobaczenia, pozdrawiam was i komentujcie, cześć.